Dzień dobry, tutaj portal inwestycyjny badzinwestorem.pl. Dzisiaj wracamy do naszych otwartych pozycji na rynku forex oraz na rynku surowców. Pamiętacie Państwo, iż otworzyliśmy dokładnie 15 kwietnia o godzinie 19:45, czyli to jest w piątek, pozycję długą na złoto. Sprawdzamy, co tutaj się dzieje. Zostawiliśmy wtedy bardzo nisko stop loss, tutaj na tym wsparciu, trochę poniżej tego wsparcia. Bardzo dobrze zrobiliśmy, ponieważ gdybyśmy zostawili go mniej więcej tutaj, kurs akcji spadł poniżej tej linii, poniżej tego, gdybyśmy tu postawili stop loss, całe nasze złoto zostałoby sprzedane, a my zrealizowalibyśmy wtedy stratę. W tym momencie złoto jest dużo, dużo wyżej od tego punktu, od punktu, w którym jest stop loss, od tego punktu, w którym moglibyśmy postawić wsparcie, ale postawiliśmy dużo niżej nasz stop loss i dużo wyżej niż cena kupna. A więc zarabiamy. Zarabiamy 748 zł w tym momencie. Co tutaj widać? Widać, iż kurs najprawdopodobniej dalej będzie rósł, ponieważ ciągle jest w tendencji wzrostowej. Trend wydaje się być wzrostowy. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Zobaczmy, jak to wygląda z bliska. Tak, zobaczymy, czy pokonany zostanie ten szczyt. Zobaczmy, jak to wygląda na świeczkach. Wydaje się, że popyt może mieć szansę jeszcze to przebić. Zobaczymy, zobaczymy. Co w tym momencie robimy? Ponieważ nasza pozycja jest otwarta od kilku dni, pojawił się tak zwany koszt swap. To jest koszt podtrzymania pozycji. I on z każdym kolejnym dniem będzie wzrastał. Nie są to duże kwoty w tym przypadku, ale aby zabezpieczyć swoją pozycję, podwyższymy stop loss tak, aby w przypadku, kiedy kurs spadnie poniżej, już pokazuję poniżej którego wsparcia, poniżej tego, o tutaj wsparcia, to zrealizujemy zysk. Zysk, jak widać, dość duży. Ile to będzie pipsów? Już sprawdzamy. 627 pipsów. Może być trochę niżej postawimy, ponieważ tutaj trochę źle zaznaczyłem. Już sprawdzamy. Horizontal line. Horizontal line to będzie ten. No, niestety nie ten. Ale to mało zmienia w tym momencie. Lista obiektów, horizontal line, usuń.
Tak, czyli stawiamy mniej więcej tu o i trochę poniżej tego, czyli modyfikujemy zlecenie, modyfikujemy zlecenie i ustawiamy stop loss na 1,49, 1,491, 20, czyli na 1,49100, trochę niżej. Modyfikujemy. Tak, przyjęło się bardzo dobrze. W tym momencie, jeżeli kurs spadnie poniżej naszego tego wsparcia, zjedzie dokładnie o 29 pipsów, no to nasze złoto zostanie sprzedane, a my zrealizujemy w tym momencie zysk. Liczymy na to jednak, że to złoto będzie dalej rosło, dalej rosło według tej tendencji, jak tutaj zaprezentowałem. Oczywiście wiadomo, o co chodzi. Jeszcze raz usuniemy ten obiekt. Według tej oto tendencji. I będziemy mogli się cieszyć jeszcze wyższym zyskiem. Nie ustawiamy tutaj stop profitu, ponieważ wydaje nam się, że kurs będzie systematycznie rósł, będziemy podnosić coraz wyżej stop loss. Co dalej? Co dalej? Jeszcze otworzyliśmy dzisiaj na rynku forex, na rynku euro-dolara, w kontrakcie euro-dolar, otworzyliśmy dzisiaj aż 3 pozycje. Jedna już się zamknęła z zyskiem. Nie był to duży zysk, ale po prostu postawiliśmy za nisko stop profit. Kurs bardzo, bardzo mocno spadał. Otworzyliśmy pozycję krótką. Zrealizowała się ta pozycja, zrealizował się scenariusz stop profitu, uzyskaliśmy ten profit. Następnie weszliśmy z powrotem, jak widać w tym miejscu, dwa razy po pół wolumenu. I co tutaj się dzieje? W tym momencie sytuacja trochę mnie niepokoi, ponieważ widzimy praktycznie kolejne trzy szczyty, w tym dwa pierwsze są na tej samej wysokości, a następny już jest trochę niżej. Może to być oznaka tego, iż popyt nie ma w tym momencie siły i co będzie dalej? Stop loss był ustawiony dużo, dużo niżej. Na wsparciu tutaj o, jest to bardzo silne wsparcie. Co robimy? Podnosimy stop loss, podnosimy stop loss, podnosimy stop loss na to o wsparcie w nadziei, iż nie wykona się ono. Tutaj podwójne wsparcie. Obniżamy trochę niżej. Oczywiście ten stop loss. Modyfikujemy zlecenie 1400, 14210, 142, 1 4.
2, 1, 0, trochę niżej, 5 pipsów. 5 pipsów będzie wystarczająco. Na wszelki wypadek, miejmy nadzieję, że ten scenariusz się nie wykona, ponieważ dalej widzimy tutaj, chociaż jeszcze raz, tutaj wchodzimy w tym momencie, nie, minimum jest wyżej. Kolejne minimum jest minimalnie wyżej. Tak, minimalnie wyżej. Miejmy nadzieję, iż wyjście z tego kanału będzie górą. Zobaczmy, jak to wygląda na świeczkach. No świeczki nie wróżą zbyt dobrze, ponieważ są to dwa razy spadające, jest to spadająca gwiazda. Zobaczymy, jak będą wyglądały następne świeczki. Wydaje mi się, iż kanał zostanie opuszczony dołem, jednak na wszelki wypadek zostawiamy to wsparcie trochę niżej, na wypadek gdyby kurs odbił do góry. Zostawiamy tą pozycję otwartą, zobaczymy, co się będzie działo. Co się będzie działo dalej. Modyfikujemy teraz drugi stop loss. Drugi stop loss modyfikujemy również na tą samą wartość 1000 1 4 2 1 4 2 0 5. Modyfikacja. OK, OK. I czekamy w tym momencie, co się będzie działo dalej, co się będzie działo dalej. Miejmy nadzieję, iż ten kurs będzie wzrastał. Złoto stoi na tym samym poziomie, 728 zł zysku. Tutaj na jednym wolumenie 200 zł łącznie. Zobaczymy, co będzie dalej. Ja w tym momencie pokazałem, jak się stawia stop lossy, jak mniej więcej trzeba je stawiać, dlaczego niżej. Pokazałem, jak się zwiększa stop loss, aby móc uzyskać jakiś zysk, tak? Jeżeli ten stop loss się wykona, w obu przypadkach w tym momencie zrealizujemy już zysk. Nie będzie to dla nas strata, a więc na pewno nie możemy w tym momencie stracić. Teraz możemy tylko i wyłącznie zarobić. Ile zarobimy? To jest kwestia indywidualna. Nie możemy być chciwi. Musimy myśleć trzeźwo i racjonalnie. Nie ma tutaj co się podpalać. Zapraszam do przeczytania artykułu Jak inwestować na www.badzinwestorem.pl, a dowiecie się więcej szczegółów. Ja zapraszam do subskrypcji. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.